Tutaj takie hasioki, taka miejscowa. A tutaj wory z ubraniami leżą, zobaczcie ile. I normalnie nowe koszule. Patrzcie, nowe. Nowe koszule wyrzucają, Lancelot. Słyszeliście o tej firmie Lancelot? Jedna nowa koszula. Tutaj druga. Sandro Plus. A ten Lancelot mi się podoba, powiem wam, ładna. Ten Lancelot na pewno bieli. Tu jakiś kartonik ja sobie wezmę, o na przykład ten. I będziemy te znaleziska jakieś tutaj dawali. Ja przejrzę. No tu fajne koszule, ty patrzcie. Ksawera. Ksawera. Ty fajna koszula biała Ksawera. Akurat na mnie by była. Ten, ten bieli koszulę. Dużo koszul, pełno ciuchów, pełno fajnych ubrań. Dobra, zaraz to sprawdzę. Czy coś tu będzie na mój rozmiar. Wow, patrzcie ile w tym worku tych koszul yy, Lancelota jest normalnie. Patrzcie, następna. Lancelot, Lancelot, tu będę kładł. Jedna. Druga. Tam widziałem więcej, zobaczcie, co to jest. Też jakaś koszula. Fajna. Majstera. sto procent bawełna, ty. Bawełniana koszula Majstera. Fajna. Majster Collection. Majster normalnie, będziecie majstrami. Jak to założycie, co dalej jest jakieś koszule jeszcze? Bo ja tam widziałem, że są. Że są, normalnie widziałem koszulę, także bieli koszulę. Dawajcie ze mną, co to jest? Patrz ile koszul. O, fajne, ty. Co to jest? Jack Polo, ty, big size. Czy słyszeliście o Jacku Polo? Kurde, ile koszul wyrzucili. Jack Polo, big size, także pakujemy wszystkie ubranka. Pakujemy ubranka, tutaj co mamy? O! Po ile to jest? Strokesa. Poland Corn, ty. Strokersa, cztery X L. Strokersa. Fajna Strokers koszula. Jak najbardziej. Ile jeszcze tych koszul będzie? Ta fajna. O kurde, Charles Mattel Collection. Charles Mattel. Nie ma cen nawet, nie wiadomo ile, ale jest koszula męska. sto procent bawełna. Czyli fajna. Nie są żadne podróbki. No i będą jeszcze koszule? Jak będą, bo tu widziałem, że są jeszcze, tak, jest jedną widziałem, chociaż co najmniej. No właśnie. Co to jest?
Wilsona. Wilson. Z metkami wszystko. Patrzcie, taka koszula jedna. Taka jedna koszula kosztuje sto, sto dwadzieścia dziewięć złotych Wilsona, ale jadka. Mega. Czyli tutaj już mamy. Tutaj już mamy. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem razy sto dwadzieścia pięć to jest yy, siedemset złotych. O, następna, patrzcie. Ile ta? Jack Polo też. Ty, skarb koszul, ale jadka. Jack Polo cały, fajny. Jackie Polo. Fajne koszula. Size pięćdziesiąt, cztery X L, patrzcie jakie fajne. W kartonikach wszystko. Ładne znalezisko. sto dwadzieścia dziewięć, sto dwadzieścia dziewięć, żeby miejsce było na te koszule. Dobra, będą jeszcze jakieś? Fajnie, żeby były. Byśmy wybierali sobie te koszule dzisiaj. Dobra, jak coś będą jakieś koszulki jeszcze, może tu będą. No to też wezmę tutaj te Sandro. No to one są po sto dwadzieścia dziewięć złotych, to to bieli też. I sprawdzę, bo tu trzeba sprzątać cały czas. Tu trzeba teraz sprzątać, żeby był, był też porządek zachowany. To może jeszcze jakieś koszulki nam tu wyskoczą, fajne spodenki. Nawet na mnie by były. Dobra, zaraz to sprawdzę wszystko, żeby, żeby był porządek. Tu lecimy z koszulkami już. Co oni wyrzucają te hasioki? Dobre koszule. No, ja zacząłem sobie tu odkładać takie ubrania, garnitury, jakieś sweterki, zaraz wam, zaraz wam powiem, kolorowe. Kolokoluci normalnie. Kolokoluci. I zacząłem lecieć dalej, prawda, z tymi, z tymi koszulami. Doszedłem tutaj, a tutaj patrzę, patrzę. Cały karton, cały wór tych koszul. Cały worek dosłownie. Cały worek nowych koszul z metkami za sto dwadzieścia dziewięć złotych. Jak my to weźmiemy? Tam jest tego pełno, patrzcie. Cały worek tych koszul Lancelot. Lanceloty. Jak ja to mam zabrać teraz? Pojrone są. Lancelot muszę zobaczyć na internecie w ogóle. Mamy tego dosłownie całą torbę, patrzcie. Cała torba koszul Lancelot. Aż się tego podnieść nie da. Jak ja to mam podnieść teraz? Kurka wodna. Muszę to jakoś wydobyć stąd tutaj. O kurka wodna. Co oni wyrzucili do tej chaty? Zobaczcie. Cała torba. Patrzcie ile koszul. No. Co oni wyrzucają, no.
Do końca koszulę, do końca, do końca idzie. Cała torba, cała torba nowych koszul, setki. Setki, patrzcie, ile to jest, znaczy rozmiary, jakie mamy? Jakie rozmiary? Są rozmiary? Nie ma zaznaczonego. Wyprodukowano w C R L. Jest, czterdzieści pięć, sto osiemdziesiąt dwa, sto osiemdziesiąt sześć, to na mnie. Także dobre koszule. A ten? sto siedemdziesiąt na sto siedemdziesiąt sześć. Czyli cały, cały, cały sklep z, z koszulami można otworzyć. Dosłownie masakra. Ile tego jest, ale jadka. Całe, patrzcie. Tego jest to normalnie. I czekajcie, shorta nagramy. Bo to trzeba normalnie, to jest, to jest niesamowite. Ja tutaj już zacząłem patrzeć, dalej nowe wyskakują jakieś, wiecie? Tu był, tu była nowa. Tutaj coś nowego, patrzcie. Na przykład to wyciągacie sobie i macie nowe G G R-sy fashiony normalnie. G G R sale. Takie spodnie nowe, patrzcie. Jeszcze w ogóle nieużywane nówki. Także wyrzucają nowe rzeczy, nowe spodnie G G R-sy. Nie wiem, od czego zacząć. Nie wiem, od czego zacząć, ale masakra jakaś. Co, co oni tu wyrzucili? To odłóżmy naszą tą kubkę. A co mam zrobić z tymi koszulami? Co mam zrobić z tymi koszulami? Przecież to jakaś masakra jest. Trzeba je zanieść. Dobra, trzeba shorta nagrać w ogóle z nimi. I zaraz ja wam je wyciągnę. Zobaczymy, ile ich, ile ich jest. Normalnie. Wszystkie. Cały sklep koszul. Zaraz. Zaraz to wszystko ogarniemy, spokojnie. Ale koszule są w każdym bądź razie. Kto chce koszuli? Dobra, czekajcie chwilę. Mega skarb. Ale wyrzucili koszul. Ja to wszystko pozabierałem. Patrzcie, same lanceloty. Różne rozmiary. Tego są normalnie, tego są normalnie dziesiątki. Tych lancelotów, koszul, różne rozmiary. Ciekawe, czy ile jedna kosztuje taka. sto siedemdziesiąt sześć, sto osiemdziesiąt dwa. Bawełna pięćdziesiąt pięć procent, poliester czterdzieści pięć procent, czyli nie do końca bawełniane, ale mega. Tu cały, tu patrzcie, cały karton tych koszul. Różne odmiany. Trzeba to wszystko poskładać teraz. Kto wyrzucił, co za szaleniec tyle koszul. Dobry. Czy nie, no postawiony był. Postawiony był. No dobra. Ale to jak najbardziej ja już pakuję. Tam już te koszule tutaj muszą być jakoś spakowane. Mega.
Ale zjawisko. Lanceloty, wszystkie dobre. Do pakowania. To trzeba, nie wiem jak my to z tym teraz się zmieścimy. Chyba trzeba będzie kłaść bokiem na, na kilka kartonów te koszule po prostu, nie? Żeby też się nie pogięły. Będziemy wkładać je tak i pakować, że tak powiem. No dobra, ja się tym zajmę pakowaniem tych koszul. Jeszcze trzeba zobaczyć, czy są jeszcze jakieś nowe rzeczy tam może. Bo widzicie, co tutaj wyskakuje. Mega. Lanceloty, koszule, no. Hm. Jaki macie rozmiar? Tutaj mamy... Ta fajna. To jest baweł... koton, bawełna chyba, no nie? sto procent, czyli taka, taka lepsza koszula. No, no fajna, fajna. Dobra. Pakuję to i jeszcze jak coś wyskoczy, ja chcę wam pokazać te rzeczy. Tutaj sobie spakowałem. Garnitur sobie wziąłem, wiecie? Garnitur, te spodenki, tutaj ta, ten sweterek. To Carlo Colu, Colo Colucci. Colo Colucci, wiecie? Słyszeliście o tej firmie? Colo Colucci, ale fajny sweterek. Zobaczcie. Colo Colucci jak najbardziej. Fajny sweter. Elegancki, nowy. Pola Colucciego. Tu jeszcze inne koszule wziąłem, spodnie sobie wziąłem. Perfekty, pełno nowych rzeczy. Perfekty nowe, o. Patrzcie, nowe spodenki. Skarb nowych rzeczy. Tutaj sobie garnitur taki wziąłem fajny. Wszystko spodnie, prawda? Spodnie do garnituru, ale taki fajny. Wiecie, ta marynareczka cała, żeby się nie wygniotła. I taki nowy, chyba z tych nowszych taki. Nie wiem. T W. Wiecie? I akurat tak by był na mnie, no nie? Także garnitur też trzeba może mieć jeden, no nie? Jakiś, będzie jakieś może chrzciny czy coś. No i tak lecę, tutaj koszul nazbierałem, kurtek, prawda? Tych bawełnianych samych tutaj, prawda? Fajnych, tylko, ale jak nowe są. No i co? No lecimy dalej. Lecimy dalej z tym znaleziskiem.